Karol, rusz pizdę.
Dobra, nagrywa się.
No, Karol, liczę do trzech i weźmiesz czołgu, ja cię będę gwałcić hekami całą rundę. Raz.
Wsadzę ci rurkę w dupę i nadmucham.
Trzy.
Ja pierdolę.
No niestety.
Weź tego S T R V im daj.
No bez kitu, nie?
No tak, ładnie się będzie palił. Ładnie się będzie palił, tak, tak.
Ale weźcie chłopaki, papierowe czołgi, nie bierzecie E trójki, kurwa, coś do P S F.
Ty se trójkę przebijesz z H E K, ja pierdolę, jeszcze ją objedziesz.
Gdzie? No, no kurwa, ej, Karol.
Dobra.
Co to za eseta?
Dobra, S T też może być.
Ej, Karol.
Puszczaj to! Puszczaj to, puszczaj to.
Seta to przy... to jest tarcza, chłopie, taka.
Karol, Karol jebie chujem. Ma eseta.
Ale zostaw też ma.
A, puszczaj, puszczaj, puszczaj. Szybko, szybko.
Jedną asetę macie w siebie.
O Jezu. To będzie ciekawa bitwa.
No to chłopaki chyba wiecie, o co chodzi.
No, no wiadomo, wiadomo. Hajeczki są.
No wiadomo, wiadomo, nie?
Bitewki?
Orenino cwelu!
Ej, nie wyzywaj się, to ma być family, family friendly content, chłopie.
Są bitwy. Kontra was. No bez kitu, chłopaki, wszyscy.
Ale proszę nie przeklinać.
Wszyscy na środek, nie?
Orenino, ty głupia dziwo!
Masz kika.
To jest kur...
Twój stary!
Tata mi nauczył nie przeklinać.
Mają dwa kołowce.
Lecisz do supportu.
Tak jak w szkole, kurwa. Proszę nie przeklinać.
Ale po co ty się odzywasz?
Orenino, ty to jesteś kurwa mały.
Wiesz co? Masz się za...
O, Kar Karolowi się obraził.
Nie wpierdalaj się do swoje życie, dobra? W sensie jest...
A mogłem sobie jeszcze walnąć kamuflaż z kiwbacy. To by było dobrze.
No wkurwiasz mnie.
Walnij mu gonga.
Tego jest debil.
<laughs>
O kur...
E, e, e.
O, o, o.
Braliśmy.
Mięso. Mięso tam jest, na horyzoncie wyczuwa mięso.
E, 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 e.
Też czuję ten słup gówna.
O, o, o. O, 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 o.
Ten gej, to mięso.
Ten jak coś powie, ten jak, ten jak coś powie, to kurwa to...
No ale weź nie bij, cały czas tylko bijesz.
Bardzo lubicie.
Uuu, weszło za osiemset z H K.
Ale urwał, ale urwał.
Się kurwa podbawić naprawdę nie umiecie kurwa.
No bo oni nie umieją się bawić.
Gdyby... Ale że oni nie umieją kurwa pokonać kilku has husarzy, takich małych.
A że ta lodówka tam jest...
Ej, dobije ktoś go?
I bezbronnych husarzy.
Kurwa kapitan, odejdź, odejdź, odjedź, odjedź kurwa. Odjedź. Nie.
Odjedź, odejdź. O ty jebiesz.
Chłopaki, ładujemy do czy nie? Lodówka.
Ej, to ma być zabawa, nie jakieś...
Przeładu... Przeładywo... Przeładowanie egze. E B R na plecach, jakiś frajer.
No.
O, za siedemset. Ty, jakieś gówno tutaj stoi. Mam lagi.
E, street to tam chuj. Co chcesz, for?
Chyba jakiś syf tam stoi.
A bo ty zdechłeś, ojoj.
Tak.
Chodź, chodź, chodź.
E, zdradziecka jest... Kurwa, dwóch naraz. Dziś kurwa Jan Kamieński do mnie strzela.
Ej, siema, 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 co robimy?
O jest. Halo, bo ja tu film na YouTube'a nagrywam. Nie spam.
Zjeby, kurwa.
Ale jest lagi, ja pierdolę, co jest z tym netem?
Nie wiem, lecz myśl.
Czytujecie pierwszego naszego... O, b, b, b. Ale wyrwał.
Nie no, zaraz kurwa żyłka mi pęknie. To jest zajebie ten syf na wodzie.
Kurwa, na zwykłym jakoś jest lepsza, lepsza zabawa, jak się tak bawisz.
Dobra, odpowiednik wywaliłem, co walili. Możemy się bawić.
Dawaj teraz tym Streetwagnem.
No ale wy też walili.
Ale K dziewięć jeden zamknij pysk, bo piszczysz. Jakieś gówno mnie strzela na plecach, co to jest w ogóle? Czym ty jesteś? Kuźwa mać, czym ty jesteś?
Pff, za ile mu sprzedał?
Weź zdechnij w... Zdechnij w dziurze tym S T P. Aby cię stary wyruchał kurwa w dupę.
Ej, czemu, czemu jedziesz po rodzicach, co?
O.
Jadę po rodzicach, bo jebać S T V.
Ale nie można jeździć po rodzicach, to znaczy kultura.
Mam kanapkę z malcem, cicho bądź.
O, nie przebije od przodu, co nie? Dawaj teraz wyjedź. Cwaniaku. Śmiało.
A siema.
O ja pierdolę. Ale mam wkurwienie, nie?
No sorry, no jeździsz po rodzicach, no kurwa.
Weź tym król nie bij na razie, muszę zajebać kogoś szybciutko. Weź nie bij go. Jak? Nie wierzę, nie? Nie wierzę.
Kurwa, jeździsz po rodzicach, no chłopie.
Jak ja bym ci wjechał na starą, to byś nic nie mógł powiedzieć, kurwa, bo byś nie wiedział to.
Chodź nasrał.
Ale jakoś, ale jak widzisz, no kurwa, to jest brak kultury, no jeżdżenie po rodzicach, no sorry. Taka jest sprawa.
Ale on ci gonga postawi takiego, kurwa.
Ej, ja bym miał też fajny plan.
Nie no, chłopaki, nie wiem co by teraz wziąć, kurwa, wszystko.
No co ja może mnie zabijać, co nie, ale bez wyzywania rodziców, rozumiesz? Kultura musi.
Chłopaki, co bierzemy w następnej, bo kurwa trochę nudno takimi dużymi czołgami.
Lodówki!
S T dwa i walimy z dwururek.
Ta, lodówki od razu.
Nie, nie, nie.
Co ty tam robisz tym ebrem?
Czekaj, muszę zobaczyć w garażu to jest, kurwa, co oni będą mieli.
Dawać E trójki na H E kach.
O.
Jedź tym ebrem, kurwa, tak o, on cię nie złapie. Jedź tak o tym ebrem, ty.
Nie, złap. No jedź tak o tym ebrem, no.
Spokojnie, nie nerwuj się.
Dobra, róbcie reseta, bo wysram cię na mordę.
Jak, jak mnie przebił pod takim kątem? Nie wiem.
Ty chłopaki, czekajcie, Faranina do mnie napisał. Lodówki kontrabat. Ja tam, propo, ja tam proponuję chłopaki wszyscy Chieftaina, żeby wzięli.
Jakbym miał Chieftaina, to bym wziął.
<laughs>
Ja też.
Jak mi wbijesz na kampanię, to będę miał.
Co, ty bardzo dobry masz Chiefa?
Jejt!
O kurwa, myślałem, że ty...
Tutaj Chiefa mam, ale u siebie na koncie nie mam.
A. No ma, a nie macie dwa sześć zero?
Nie.
Kuźwa, ee... Tak, może weźmy coś niższego tieru, co?
Tak się gra husarzem, typie.
T cztery dziewięć.
cztery dziewięć.
Mam nawet dwa.
Macie... A też mam... O, łopata kozak czołg. O, czekaj, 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 bardzo dobry. Widzę, że wiesz co dobre.
Jakbym miał blur blurować te wszystkie wasze słowa, to by mi pół godziny, za...
<laughs>
znaczy kurna z pięć godzin zajęło.
Ty.
Ty, a masz... Ty, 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 ej, ej, pa, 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 pa.
Zobacz.
<laughs> Też tak ma?
Ty, to zobacz na konto Wojtusia też są dwa defendery.
A czekaj, a te, tego nie masz, nie?
No.
Tego syfu. O, o, o.
Wow!
Kreślowski.
Poszło.
Kreśl.
Aż mi kamerą zatrzęsło.
Croissant.
Chłopie.
Dawaj.
Wszystko.
Co? O Jezus, nie wierzę. Dawaj, Kreślowskie bierzemy, Byniu. Ja i ty Kreślowskie.
Ta i full H E od razu.
Tylko pomaluj go, nie? Żeby jakoś wyglądał ten syf.
Kurwa, jest pomalowany, czego się czepiasz.
O, pomalował już go. Gotowy już.
Tylko trochę więcej golda.
To tak troszeczkę. Oj, to mam wciul dużo pocisków, to można kurwa wyciąg całą drużynę porobić.
Tak, sto trzy pociski. Tak o.
Tak o kurwa. Po co komu więcej? Na rację oczywiście. Bez racji się nie jeździ.
Poczekaj.
A, duże zestawiki to są. Mm.
A, widzisz. Dobrze. Braterstwo broni profesjonalnie. Bez braterstwa nie ma po co jeździć na czołgu.
Props dla Karola za wygraną bitwę.
Wygrał tą bitwę na serio?
Wygraliśmy.
Ja z Chodakiem bierzemy coś syfowatego, ale śmiesznego. Będzie beka.